Witam znów z lasu. Jestem ciekaw, czy dziś już nagrywa się prosto, bo trudno jest mi to sprawdzić, mając kamerkę przytwierdzoną do czoła, mając tylko kamerkę. Ale myślę, że jest ok. I tyle. Wiecie, chciałem wam więcej coś powiedzieć tak naprawdę o tym całym doświadczeniu. Tego, co jest, bo ostatnia noc była dla mnie intensywna. Tylko tyle mogę to tylko w ten sposób określić inaczej. I przy okazji chciałem was tak trochę zapewnić, że wszystko, co robię, jest między innymi absolutnie na trzeźwo i niesamowite w tym wszystkim jest to, bo ja jestem na trzeźwo w ogóle pozbawiony jakichkolwiek substancji, bo one mi są do niczego niepotrzebne. Bo to doświadczanie tego tu i teraz jest na tyle silne, że każda substancja, jakakolwiek by to nie była, mogłaby to tylko i wyłącznie zaburzyć moją percepcję. Mówią, że mogłaby poszerzyć, ale mi to jest niepotrzebne. Ja mogę to zrobić bez żadnych substancji. Już to wiem. To też przy okazji. I chciałem tak powiedzieć, że nie wiem, bo być może ktoś też doświadcza różnego typu takich doświadczeń jak i ja, związane z tym, że żyjemy w jedności ze światem. To chciałem tylko tak powiedzieć, to jest okej. To jest w porządku. Nie ma w tym nic dziwnego. To jest normalne, to jest naturalne. Innymi słowy mogę powiedzieć, nie ma czego się bać. Te doświadczenia są po prostu naturalne. Wynikają z tego, że człowiek jest w jedności ze światem. I no chciałem wam powiedzieć, co tak naprawdę doświadczam, bo dzisiejsza noc była dla mnie taka ciekawa. Obudziłem się o jakiejś tam 1:40. Nie mogłem już spać. Wiedziałem, że nie mogę spać. Położyłem się znowu, ale no nie mogę spać. No i tak druga coś, patrzę, a za oknem taki krwawy księżyc, półksiężyc ogromny. Mówię, wow, coś się dzieje, aż mnie ciarki przeszły. Absolutnie. I zdałem sobie sprawę, że wow, właśnie Idzie wiosna. Idzie przedwiośnie, okres przedwiośnia właśnie się zaczął. Wszedłem dzisiaj do lasu i zobaczyłem, poczułem, że soki w drzewach zaczynają buzować, że zaczynają się wydzielać olejki eteryczne. Las zaczął wydawać inny zapach niż jeszcze kilka dni temu. Ogromna różnica. I chciałem wam też o tym powiedzieć, bo co za tym poszło? Obudziłem się już o tej godzinie, nie mogłem spać. Mówię, okej, zacznę sobie medytować. Bo i tak nie śpię. Wszyscy śpią. Medytuję i patrzę, jakie tam obrazy pojawiają się w mojej głowie. <clears throat> I różne, różne. I nagle był taki strzał, bardzo silny obraz. I o tym chciałbym wam opowiedzieć. Tak naprawdę o źródle, z którego jesteśmy stworzeni i wszyscy mamy do tego dostęp. I wszyscy to ładnie nazywamy. Matka Ziemia. Gaja. Gaik, Gaj, Gaja. Matka Ziemia. Fantastyczne źródło nieskończoności, z którego możemy korzystać. Mogę korzystać. Tylko teraz i pokazała mi się taki obraz, taka wizja w głowie korzystania, bycia w jedności i korzystania z tych, można tak to powiedzieć, darów natury. Życie jest darem natury. I mogę z niego korzystać. A mogę też tą planetę, tudzież innych ludzi wykorzystać. I to nie jest dobra droga. To mi się tak bardzo mocno pokazało, że ci, którzy próbują wykorzystać planetę i świat do swoich własnych chorych ambicji, chorych celów i tak dalej, to jest takie coś, jakby przychodzi taki moment wyjaśnienia, że nadchodzi coś, co spowoduje, że ci, którzy chcieli wziąć coś tak naprawdę z tego wszystkiego dla siebie, a to nieprawda, bo to iluzja. No, tak jakby role się odwrócą. Takie coś, zmianę, transformację, bo tak naprawdę zauważyłem to, co się dzieje już na świecie, czyli transformację. Transformację, a prawda jest dalej, czyli chodzi o to, że świat wraca do równowagi. W bardzo burzliwy sposób. W bardzo burzliwy sposób świat sam równoważy się.
W tej chwili, tu i teraz, zachodzi jego transformacja. Pytanie, czy człowiek podąży, ja jako człowiek podąży za tą transformacją, wejdę w to i stanę się po prostu w jedności z tą planetą, tą transformacją, czy tak naprawdę człowiek się z tej planety sam wyautuje. Wywali się sam z tej planety. To jest już ten moment, kiedy tak w skrócie ta bardzo wkurzona matka ma już dość. To zobaczyłem. Ona ma już absolutnie dość bycia wykorzystywaną. I człowiek zbliża się do takiego wydarzenia, można to tak nazwać, w dziejach Ziemi, gdzie może jeszcze coś odwrócić i może się przetransformować, a jeżeli tego nie zrobi, to tak naprawdę ci, którzy najbardziej myśleli, że można siły wyższe, które rządzą tą planetą i wszystkim, co jest, kontrolować, dostaną po tyłku. Tak mocno, bardzo mocno. I teraz pytanie, co zostanie? Jaka będzie droga? Jaka jest droga? Jaka jest moja droga? Jaka jest moja w tym rola? Moja w tym rola jest bardzo prosta. Ja zobaczyłem w tym drogę, w tym wszystkim, w całej tej wizji, taka, która by można było określić, że to dwie drogi. Transformacja, wchodzę w to jedność, lub destrukcja, absolutne zniszczenie. I pytanie, którą drogą podąży człowiek? Ja już wiem, którą drogą dążę, drogą transformacji i wiem, jak bardzo istotne jest to, co mówię. O, chwila wiatru. Ostatnio trudno jest się schronić przed tym wiatrem, bo trudno się rozmawia też z wami. O, zrobiło się ciepełko za to. I wracam do tego, w którą stronę człowiek pójdzie. Tak, ważą się losy ludzkości na tej planecie. Tu i teraz. W tej chwili. Tak bardzo mocno to poczułem. I chcę wam o tym powiedzieć, bo no aż dosłownie by można by było powiedzieć, że grzech o tym nie mówić. Grzech nie mówić o tym, co doświadczam. Czego doświadczam?
Więc pytanie, co ludzkość zrobi? I teraz, a kolejna rzecz jest taka, czy ja mam zamiar stać i patrzeć, aż to się wydarzy? Oj nie. No nie, ja mam zamiar coś zrobić. I mam zamiar, tak na dobrą sprawę, można by powiedzieć, że ludzie są coraz słabsi. Im większy jest komfort, w jakim żyjemy, tym ludzkość jest coraz słabsza. Bo tak jest. I ja myślę w ten sposób. Ja tu jestem po to, żeby pobudzić do życia tym, co mówię i tym, co robię. Pokazać, że mogę być przestać wykorzystywany bezmyślnie, bo ci, którzy wykorzystują planetę, wykorzystują ludzi. I to jest proste, bo ludzie są w jedności ze światem. Człowiek jest w jedności ze światem. I wykorzystywanie drugiego człowieka to wykorzystywanie świata. I nadchodzi moment, tak na dobrą sprawę, równowagi. Wyjaśnienia i równowagi. Gdzie prawda pokaże się sama i ja już nie muszę nic robić, żeby tak było. Bo ja wiem, że tak jest. Także bardzo mocną i ciekawą miałem wizję tej nocy. Mogę to tak określić, że to jest wizja pewnego typu, a tak naprawdę pokazała mi się prawda. Prawda o tym, jak człowiek bardzo wykorzystuje tą planetę i zbliża się moment, kiedy ten człowiek ma jeszcze szansę tak naprawdę wejść w ten proces transformacji, uczestniczyć w nim i żyć. Ale jeśli w porę tego nie zobaczymy, w porę tego nie zobaczę, to ten moment minie. <clears throat> I tyle. Dlatego czas to zobaczyć, że to jest ten moment. Tu i teraz. Nie gdzieś tam, nie kiedyś. No tu i teraz. To jest ten moment, kiedy transformacja dzieje się w tej chwili. Planeta woła o pomoc. Świat woła o pomoc. On już krzyczy. To już nie jest, a proszę, a ten. Nie, słuchaj, wołam o pomoc. I teraz pytanie, czy pomogę? Nie? No tak, ja w to wchodzę w 100%. Nie zastanawiam się ani chwili i mam zamiar szerzyć tego typu wiedzę i budzić ludzi do życia. Na najróżniejsze sposoby. Te wszystkie, jakie tylko będą możliwe. Bo wiem, że to prawda, to co zobaczyłem. To, co zobaczyłem, to prawda.
A ja jestem tu i teraz, w tej chwili, na YouTubie, w lesie, bo gdzie indziej miałbym odczuwać siebie najlepiej, w pełni, jak nie w naturalnym środowisku. Wśród naturalnych bodźców, strzelającego ogniska, płynącego strumienia, odgłosów lasu, ptaków, szumu wiatru. Świat już nie prosi, świat już nie błaga. Świat zaczął się po prostu zmieniać, on zaczął się transformować. Nasza planeta w tej chwili się transformuje. I pytanie, czy ja wchodzę w to, czy wypadam? To jest aż tak proste. Tak naprawdę, co to znaczy, co miałbym zrobić? No, to jest dobre pytanie. Co mam zrobić, żeby coś się zmieniło? Zwiększyć swoją świadomość o tym, jakie człowiek ma możliwości, czyli tak naprawdę wszystko to, o czym mówię cały czas. Bo możliwości człowieka, człowiek jest istotą omnipotencjalną i może wszystko w jedności z tą planetą. Twój zakres możliwości jest nieograniczony. Mnóstwo ludzi już o tym mówi. Wszyscy o tym mówią, nikt nic nie robi. No to ja będę tym, co robi. I ja wiem, że być może będę mniej pracował zawodowo, tylko po to, żeby móc o tym mówić, żeby szerzyć tego typu wiedzę. Być może na początku będę potrzebował poświęcić jakieś dobro, komfort tego typu, żeby móc coś większego osiągnąć tym, co mówię. I jestem z tym okej. Już wiem, że ten komfort to jest absolutny nonsens. Nic on nie daje, on tylko zabiera. Więc odrzucam go świadomie dla większego celu, który po prostu czuję całym sobą, że jest po prostu taka potrzeba.
Skoro świat krzyczy, to czy ja będę krzyczał razem z nim, czy odpowiem na ten krzyk? Odpowiem. I zmienię. Przetransformuję się razem z tym światem. Świadomie. Wiem, dziś mocne słowa, bo no słuchajcie, cała noc tak naprawdę nieprzespana, gdzieś tam w medytacji, większość czasu, chodzenie po domu, potem siedzenie, potem znowu medytacja, potem znowu bardzo mocne, że tak powiem, doświadczenia. I nie ma już czasu. Dalej. Nie ma na co czekać. To jest proste. Nie ma też co uciekać. Nie ma czego się bać. Można być spokojnym, bo ten proces to jest... Ten proces może przejść albo jak wielka pięść, albo jak ten proces transformacji, można go dosłownie przetańczyć, albo przyjdzie jak wielka pięść. To od człowieka zależy, jak on przejdzie. Bo on przejdzie tak czy siak. To jest, ja jestem tego pewny. To nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Tylko to, jak ja przejdę ten proces, zależy ode mnie. Czy będzie to strzał, czy popłynę. Czy tak naprawdę dam się temu ponieść. To jest to. To jest to pytanie. Jak ty przejdziesz ten proces? Bo to, że ten proces już jest, dzieje się, to jest fakt. Nie mam co do tego absolutnie żadnych wątpliwości. Widzę już też kilka osób, które mam do obudzenia bezpośrednio, bardzo bezpośrednio w moim otoczeniu, do których bardzo trudno jest mi dotrzeć, ale to tylko kwestia czasu. Bo tego czasu już nie ma. Trzeba działać już, teraz, w tej chwili. Innymi słowy, jestem gotów poświęcić komfort, powiedzmy sobie, czyli absolutny nonsens, po to, żeby działać na rzecz większej siły. Bo wiem, że na tym świecie już teraz wiem, że działają większe siły niż mi się wydawało. A ta siła pochodzi z wewnątrz. Z wewnątrz naszej planety, z wewnątrz nas, bo no, po prostu.
Dziękuję wam za dzisiaj i wiem, że tymi mocnymi słowami, bardzo mocną manifestacją swojego bycia w jedności z planetą, trochę wkurzony wręcz, że jeszcze do tej pory nic się nie dzieje. Już się dzieje, cały czas się dzieje. Proces trwa. W tej chwili. I tyle. Chcę, żebyście tak jak ja byli świadomi tego, co się dzieje na świecie. Co się dzieje ze światem. Żeby zjednać się z nim i doświadczać tego i przejść to tak naprawdę w tańczący sposób. Bo ta droga jest łatwiejsza. Ta druga droga, ona i tak się... To, że to się wydarzy, to jestem pewny. Tylko ta druga droga, to pytanie, czy człowiek będzie funkcjonował na tej planecie, bo to, że już wysyłamy rakiety w kosmos i niektórzy tchórzą i próbują uciec z tej planety, żeby się ochronić, to się nie uda. Od razu mogę to powiedzieć. To nie tędy droga. Strach to słaby doradca. Ale jeżeli coś, co w twoim życiu wynika w 100% z ciebie i źródłem tego, co ty robisz, jest po prostu twój stan bycia fantastyczny, pełen troski, empatii i miłości, to niech się to dzieje. Po prostu nie muszę nic mówić, niech to się po prostu dzieje, niech się wydarzy. Mogę temu pozwolić sobie wydarzyć. Zejdę sam sobie z drogi, żeby to mogło się wydarzyć. Żeby mój stan bycia emanował w każdą absolutnie stronę. <laughs> Jakiego typu to jest poświęcenie? Absolutne. Poświęcenie się swojego doczesnego, absurdalnego, iluzorycznego życia dla większej siły. Po prostu robię to. Już, tu i teraz. Nie zastanawiam się, czy to robić. Bo ja wiem, jakie są konsekwencje drugiej strony. I już wiem, co wybrać.
Że dziękuję wam, że jesteście tu dzisiaj ze mną. No i do zobaczenia na następnym filmiku, bo energia, którą dziś przekazuję, to jest energia też, która buzuje w całym lesie. Ona po prostu aż kipi, drzewa zaczynają już... To wszystko już się dzieje, przedwiośnie. Już się zaczyna. Czas się obudzić. <laughs> Człowieku, czas się obudzić. Do zobaczenia następnym razem.